Dispatch, involved on the Bravo Charlie side, requesting additional RA Task Force and Animal Services.
Centrala, płonie cały budynek. Przyślijcie dodatkową karetkę i straż dla zwierząt.
I got 28 still inside.
W środku jest 28 psów.
Buck, Eddie, search and rescue, grab the rotary saw.
Buck, Eddie, weźcie piłę.
Dogs are in two rooms. Once you reach the main kennel, head down the hall to the quarantine room.
Psy są w dwóch salach, głównej i kwarantanny. Przyjąłem.
Hey, I got one right here.
Mam tu jednego.
Okay, buddy.
Chodź, mały. Zabieram cię.
Yeah, we're in.
Wchodzę.
Come here, big guy.
Chodź tu, koleżko.
There we go. I got you.
Idziemy. Trzymam cię.
Right over here.
Wychodź. Nie bój się. Bardzo ładnie. Grzeczny piesek.
Hey, hey. It's okay, buddy.
Nie bój się, mały. Stój! Uciekł. Buck?
Hey, buddy. Hey, come on.
Stój, piesku. Nie idź tam.
Here, boy. Come on.
Chodź do mnie. Nic ci nie zrobię.
Inhalation?
Poddusiły się dymem? Chyba nie. Ewakuowaliśmy je w samą porę.
Where's Buck?
Gdzie jest Buck?
We went after a stray.
Pobiegł za psem. Tu jesteś. Chodź do mnie.
Buck, what's the status in there?
Buck, co się dzieje? Dach się zawalił.
You should be too.
Wychodź. Nie bój się.
Buck, do you copy?
Buck, słyszysz mnie? Wyłaź.
Here he comes.
Idzie.
You good?
Nic ci nie jest? Nie.
You gave us a scare, boy.
Wystraszyłeś nas. Przepraszam.
She's talking to the dog.
Mówiła do psa.
Thank you so much. We'll take him from here.
Dziękuję panu, zabierzemy go.
Okay, buddy.
Trzymaj się, kolego.
You're gonna go with them now.
Pojedziesz z panią.
Good boy.
Grzeczny piesek.
Hey, where's he going?
Gdzie go wieziecie?
El Segundo, our sister shelter's pitching in time being.
Do El Segundo, drugiego schroniska. A potem co?
Well, and then what?
Same as usual.
To co zawsze.
Pray he finds a home.
Módlcie się, żeby znalazł dom.